Jest pan już kolejny raz na Suwalszczyźnie w Szelmencie. Co pana mobilizuje, by zjawić się w bajkowej krainie na Suwalszczyźnie?
Inspiruje mnie tutaj ten teren, piękna przyroda, wolność przede wszystkim, przestrzeń cudowna, przyroda wspaniała. To otoczenie, które tutaj jest, to przypomina mi mój pobyt, kiedy ja mieszkałem we Francji. Coś takiego właśnie też. I w takim scenariuszu czasami odbywały się różne spotkania wielkich sportowców francuskich i nas, którzy w Polsce, z Polski przyjechaliśmy do Francji. Ale co chcę powiedzieć? Przyciąga magnes. Przyciąga magnes Wojtka Fortuny. Wojtek naprawdę to jest człowiek, który potrafi zjednoczyć wszystkie osobistości sportu i polityki, i działaczy regionalnych, szkoły i tak dalej. I to jest to piękno. I nie można, powiedziałem w swoich słowach, nie wolno nigdy odmówić organizatorowi. Nauczyli mnie to Francuzi, kiedy mieszkałem, że jak coś organizują Francuzi, to wszyscy przyjeżdżają. Dlaczego? Bo to jest piękno. Spotykają się wtedy na równi prokurator, lekarz, architekt, mieszkańcy. Nie widzieli się dwadzieścia lat, a tam się widzą. To znakiem tego, że organizator nie może mieć pustki. Czytając z listy gości, nie może mieć pustki. To jest bardzo ważne i dlatego tego się nauczyłem i szanuję to. I obojętnie, nie liczą się kilometry. Przecież ja wczoraj jechałem z Gdyni tutaj, nie liczą się w ogóle kilometry. Liczy się to, że jest się niezawodnym i organizator to czuje i ma radość, że wszyscy są.
Co pan nam może opowiedzieć o Wojciecha Fortuny, mistrza olimpijskiego z Sapporo, górala z Zakopanego na Suwalszczyźnie?
Powiem drobną historyjkę. Jestem świadkiem w Zakopanem w hotelu, w Cosie.
Już była prezentacja wszystkich, którzy lecieli do Sapporo na Igrzyska Olimpijskie. Za dwa dni po tym całej prezentacji, już to wszystko się, jak to zapięte na ostatni guzik, nagle patrzymy, my, kolarze, bo kolarze lubili chodzić na skocznie, przyglądaliśmy się, patrzymy, Wojtek lata z kożuchem. Kożuch był na chłopa chyba sto osiemdziesiąt wzrostu, a Wojtek przecież niskiego wzrostu. No nie umniejszam, po prostu, ale chłop jak chłop, górol. I pytamy się, co jest. A słuchaj, no nie powiem tego słowa, jak Wojtuś mówi po góralsku. I mówi, wiecie co, mówi, jadę na igrzyska do Sapporo. No to my, my to gratulujemy, to na pewno będziesz miał szczęście. No i tak żeśmy się rozstali wtedy z tym kożuchem właśnie na holu, kiedy on latał, żeby tam jakoś skrócić, dopasować. No i dołączył do tej ekipy em, olimpijskiej i proszę bardzo, złoty medal. To jest coś pięknego. Człowiek, który był skreślony z listy, tak? Różne wtedy były, mili państwo, zawirowania i polityczne. To były inne czasy. To trzeba powiedzieć, że e, polityka dużo rządziła w sporcie wyczynowym i nie tylko. I dla osób. Osobowo też byliśmy różnie spostrzegani. Także te czasy były trudne, ale my jako sportowcy potrafiliśmy jednoczyć i społeczeństwo, i młodzież. I to było właśnie sukcesem sportu polskiego.
Słynie pan z dużego poczucia humoru. Wiele opowieści krąży wśród kolarzy o pana wygłupach skierowanych do kolegów. Moglibyśmy z dużym poczuciem humoru posłuchać, co takiego uczynił pan dla kolegów, że mogli uruchomić wielki uśmiech i radość?
E, mili Państwo, e, miłe panie, powiem tak, e, to się pisze scenariusz tak od, na, w danym momencie, w danej sytuacji. Ale nieraz było tak, żeby rozśmieszyć, deszcz pada. Stoimy na starcie, mówię, no a kolarstwo to nie jest sala, to nie jest e, jakieś pomieszczenie, gdzie się schowamy, schronimy, tylko pada deszcz. Ja podnoszę rękę do góry. Zawodnicy mówią, co znowu ten Tadeusz Mytnik wymyślał? Podnoszę rękę do góry, proszę sędzię głównego. No, sędzia przyszedł, ja mówię, panie sędzio, bardzo proszę ogłosić przez mikrofon, bo sędzia mógł to zrobić, że zapraszam wszystkich dziennikarzy. A on mówi, po co? Proszę bardzo, żeby wszyscy dziennikarze przyszli na start. No to dziennikarze wszyscy kajety, mimo że padało kajety, y, mają czapki przeciwdeszczowe, kurtki i długopisy, przylatują wszystko. No już stoją, stoją przed nami. No i ja zadaję pytanie. Przepraszam bardzo, panowie dziennikarze, czy wszyscy macie długopisy, żeby o nas coś ciekawego w takiej ponurej pogodzie napisać?
No mówi, po co on nas wołał? A tu śmiech, brawo! Czyli nabraliśmy takiego humoru, takiej, takiej radości, że można się zabawić z dziennikarzami. Oni to uznali za bardzo pozytywną, taką, można powiedzieć, moją inicjatywę. Niektórzy nie mieli, to jest prawda, ale właśnie coś takiego właśnie zrobiłem. Wiele rzeczy robiłem. Zatrzymywałem dla czasami cały peleton, em, po to, żeby ludzie zobaczyli z bliska zawodników. W mieście nieraz rękę podnosiłem, bo byłem bardzo mocnym, szanowanym, a przede wszystkim czasami byłem pomocnym dla zawodnika. Sam zostawałem czasami, żeby kolegę czy innego dociągnąć do peletonu. Także inicjatyw było naprawdę, historia kołem się toczy, ale to nie dzisiaj w paru minutach, żeby opowiadać e, wiele takich ciekawych rzeczy.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Ym, Życzymy panu dużo zdrowia, zadowolenia i satysfakcji z tego, co pan r- robił i będzie robić dla naszego społeczeństwa. Dziękujemy bardzo.
Ja również dziękuję, chciałem serdecznie pozdrowić wszystkich, naprawdę tutaj mieszkańców, młodzież przede wszystkim chciałem pozdrowić, włodarzy, bo naprawdę dbajcie o to. To jest piękny region, cudowny i tu się człowiek naprawdę czuje wolno i radością przyjeżdża się tutaj, bo tu można się zaśmiać, porozmawiać i to jest bardzo ważne. Dziękuję.
Dziękuję.